Cześć! Dzisiaj zrecenzujemy sobie zestaw LEGO Marvel Super Heroes 76123 Kapitan Ameryka Atak Outriderów. Otrzymujemy tutaj 167 elementów, a cena katalogowa tego zestawu wynosi 120 zł bez grosza. Zestaw ten niby wyszedł pod szyldem filmu Avengers Endgame, ale tak naprawdę to nie do końca, ponieważ po pierwsze, ten motocykl nie pojawił się w filmie, po drugie, nie mamy tutaj nigdzie loga Endgame, jest tylko Avengers. Czyżby LEGO się wstydziło? No nie wiem, nie wiem. Powiem Wam, że na początku, kiedy patrzyłem sobie na pudełko, to ten motocykl jakoś tak mnie nie przekonywał, ale teraz, kiedy go zbudowałem, to naprawdę mi się podoba. Zabierzmy sobie stąd tych Outriderów, żeby lepiej mu się przyjrzeć. Mamy tutaj taką nóżkę, dzięki niej motocykl nam się nie przewróci i może sobie spokojnie stać. Możemy ją również schować. Tutaj z przodu mamy takie dwa ogromne działa. No te transparentne elementy symbolizujące pociski bardzo mi się podobają, ale same działa, no, są po prostu za duże i wyglądają dość komicznie na tym motocyklu. Moim zdaniem bez nich wygląda on dużo lepiej. Możemy je również dać do ręki Capowi, ale on to w ogóle śmiesznie wtedy wygląda. Z tyłu mamy takie rury wydechowe, z nich tutaj leci ogień. Tutaj również są to bardzo fajne elementy. Z przodu mamy jeszcze reflektor, z tyłu również mamy dwa takie czerwone światełka. Tutaj mamy jeszcze miejsce do przymocowania tarczy, a tutaj miejsce dla minifigurki. Mamy tutaj jeszcze funkcję bawialną, mianowicie kiedy wciśniemy sobie tutaj, to możemy wystrzelić taki oto dysk z nadrukiem loga Avengers. O ile sam dysk to bardzo fajny element i myślę, że można go ciekawie wykorzystać, tak funkcja bawialna, no nie podobają mi się takie rzeczy, nie lubię tych wszystkich strzelaczy i innych stud shooterów. Z przodu ten motocykl nie najfajniej wygląda, no bo wydaje się on być taki klocowaty. Dużo lepiej się moim zdaniem prezentuje z profilu. Bardzo mi się ten motor podoba. Od biedy mogę się jeszcze przyczepić, że widać tutaj sporo tych technikowych elementów. No i widzimy te wszystkie dziury na piny, ale dosyć ciężko byłoby to zrobić inaczej. Teraz omówmy sobie minifigurki. Zacznijmy od Kapitana Ameryki. W ręce trzyma on oczywiście tarczę. Cap ma na sobie biały strój ze słynnej sceny przejścia przez hangar. Nadruki na torsie oraz na nóżkach bardzo ładnie się prezentują. Tutaj nawet mamy takie logo Avengers małe. Z tyłu również bardzo fajnie to wygląda. I maska. Maska jest tutaj w formie takiego hełmu. No ja raczej wolę, kiedy ona jest po prostu nadrukowana na główce, ale tutaj też to rozwiązanie jakoś bardzo mi nie przeszkadza. Maska całkiem ładnie wygląda, z przodu mamy literę A, po boku mamy nawet te skrzydełka. Główka tak się prezentuje, mamy dwa wyrazy twarzy. No i jeszcze Outriderzy. W zasadzie te trzy minifigurki są identyczne, jedyne co je różni to to, że ten pierwszy ma taki oto naramiennik, zaś reszta ma dodatkowe kończyny zamiast niego. Więc omówimy sobie tylko jedną figurkę. Nadruki na torsie prezentują się świetnie, są takie dziwne, no bardzo fajnie to wygląda.
Z tyłu również trzymają one poziom. Nóżki niestety nie nadrukowane. No i główka. Podtrzymuję swoją opinię, którą wyraziłem w pewnej recenzji, która ukazała się na moim kanale no już dosyć dawno temu. Tutaj gdzieś macie do niej odnośnik, że LEGO mogłoby na potrzeby główek tych Outriderów zrobić specjalne odlewy, zamiast dawać tutaj te klasyczne legowe główki. Myślę, że one lepiej by wyglądały, ale dobra, już nie będę się tego czepiał. Jeszcze ciekawymi elementami są te złote pazury, które mamy tutaj w liczbie aż 10 sztuk, plus jeden w elementach zapasowych. Jak już wspomniałem, reszta Outriderów ma zamiast naramiennika dodatkowe kończyny, które są zamontowane na takim elemencie. No fajnie, że mamy tutaj aż trzech tych Outriderów. Jeżeli ktoś sobie chce zbudować jakąś armię tych potworków, no to ten zestaw jak najbardziej jest wskazany. Podsumowując, bardzo fajny set, mamy tutaj ciekawe minifigurki. Jeżeli chodzi o motocykl, to ma on trochę wad, ale myślę, że pomimo to prezentuje się naprawdę fajnie. Tak więc jak najbardziej ten zestaw polecam. W tym filmie to już wszystko, mam nadzieję, że się on Wam spodobał. Zapraszam na kanał Kraina Gier, mój drugi kanał. Trzymajcie się, cześć!